Cześć kochani, witam Was w ósmym dniu grudnia, czyli zaczynamy ósmy vlogmas. Właśnie ogarnęłam się do szkoły. Mam wrażenie, że wyszedł mi dzisiaj jakiś inny makijaż. Że jakoś inaczej wyglądam, nie wiem czemu. <laughs> Nie wiem, serio. Dzisiaj mam na dziewiątą czterdzieści, bo mamy poniedziałek i stwierdziłam, że y, zacznę od otwierania kalendarzy, bo nie wiem, czy w ogóle chociaż raz przed szkołą otworzyłam kalendarz, więc y, dzisiaj chcę to zrobić. Jestem bardzo ciekawa, co w Douglasie i chcę to zrobić już na początku dnia. Więc y, w Lindorkach mamy cukierka czerwonego. Teraz sobie przejdziemy do herbat. Ja w ogóle naprawdę je piję. Nawet mam w kubku jedną herbatę z kalendarza i one naprawdę są dobre. Tutaj mamy os, u, o, ósemkę, ósemkę. Mamy dzisiaj breakfast tea. Wczoraj w ogóle nie otwierałam kalendarza na odcinku, ale miałam Earl Grey. I pokazywałam Wam w zeszłym odcinku, co miałam w siódemce w Douglasie. Miałam balsam z Sol de Janeiro. Wiecie, jak się cieszyłam, bo ja zawsze mega chciałam ten balsam. No i co, przechodzimy do Douglasa. Ja naprawdę kocham ten kalendarz. Gdzie jest osiem? Tu. Patrzcie, mamy podłużne okno. Mm. I proszę, co to jest? Um, ale to jest chyba coś przeciwzmarszczkowego. Krem pod oczy. Chyba przeciwzmarszczkowy. I taki, wiecie, żeby oczy nie były spuchnięte. Chyba, chyba jest, chyba jest. Yy, nie wiem, czy ja mogę używać kremu przeciwzmarszczkowego, jak nie mam zmarszczek? Bo on jest tutaj właśnie taki depuffing. Wiecie, żeby nie było opuchlizny. No to takie coś by mi się przydało, ale przeciwzmarszczkowy to nie, więc nie wiem. No okej. Taki. Nie wierzę, nie wzięłam słuchawek. Nie wiem, co ja teraz będę robiła w tym busie. Będę musiała słuchać, co inni gadają ze sobą. Żartuję. Po prostu ja już skończyłam, idę właśnie do domu. I słuchajcie, przyszła mi taka paczka. Mam dla was e, niespodziankę, więc już zaraz będę w domu. Już się nie mogę doczekać. Dobra, jestem już w domu. Zobaczcie, co mi przyszło. Mam kalendarz on, od OnlyBio. Ten z wedlem, on jest taki ogromny, jest taki super. Zobaczcie, ale nie dostałam jednego kalendarza, bo dostałam dwa kalendarze. Jeden jest dla was, słuchajcie. Mega się cieszę, że mogę dać wam jeden z tych kalendarzy. Swój już otworzyłam, bo nagrywałam na TikToka, żeby właśnie ogłosić dla was to rozdanie, bo tutaj ten filmik na YouTubie dodam pewnie trochę później, a z racji tego, że już dzisiaj jest ósmego grudnia, to chcę dzisiaj zakończyć to rozdanie na TikToku i po prostu jutro już wysłać wam tą paczkę, która jest tutaj już gotowa, zapakowana z kalendarzem dla was. Także jak oglądacie ten filmik, to prawdopodobnie rozdanie już się zakończyło. Otworzyłam już trzy okienka.
To było pierwsze okienko, płukanka kwasowa o zapachu Pawełka wiśniowego i akurat otworzyłam tam któreś jeszcze okienko, gdzie była odżywka też właśnie o tym zapachu. I jeszcze w jednym kalendarzu była czekolada, więc to jest takie połączenie kosmetyków i słodyczy też. Mi się mega podoba. No i możemy otworzyć jeszcze resztę okienek razem, bo na razie otworzyłam trzy, czyli zostało nam jeszcze pięć. Takie fajne uczucie, jak mogę <laughs> naraz tyle otworzyć. Dobra, patrzcie, jakie to jest duże, serio, ja nawet nie umiem tego unieść. Mega duży jest ten kalendarz, także dobra, otwieramy sobie dwójkę. O, i mamy tutaj maseczkę, już inny zapach, chyba właśnie ten jagodowy. Tak, jest to taka malutka maska do włosów, do laminacji o zapachu czekolady mlecznej jagodowej. Fajnie. Trójeczka, taka większa. I co my tutaj mamy? O, odżywkę, znowu ten zapach wiśniowy, odżywka humektantowa o zapachu Pawełka wiśniowego. O, tutaj mamy mikołajkowe okienko, to na pewno będzie coś fajnego. Uuu, patrzcie, klamra do włosów. Taka zielona. Fajnie, fajnie, przyda się. Taka średnia. Co nam tutaj jeszcze zostało? Czwórka na pewno. Pawełek wiśniowy. I chyba jeszcze dzisiejsze okienko, ósme, w którym znajduje się, o, znowu maska, ta sama chyba. A nie, mamy inną. Zobaczcie, one są podobne, praktycznie identyczne. Tylko ta wcześniejsza to była maska do laminacji, a tutaj mamy maskę kurację odbudowującą. Także mamy dodatkowy kalendarz do naszych vlogmasów do otwierania. Od jutra dołączę do reszty kalendarzy moich. Fajnie, bo nie mam kalendarza z kosmetykami do włosów, także mega się cieszę. I oczywiście bardzo się cieszę z tego, że jeden poleci także do Was. Jestem ciekawa tych kosmetyków, wydają się naprawdę fajne, więc tak jak mówię, cieszę się, że mogę też podzielić się z Wami. Dobra, <laughs> słuchajcie, tyle rzeczy za jednym razem to ja jeszcze nie miałam z kalendarza adwentowego. Moje ulubione musy, dosłownie ostatnio piłam sobie tą czarną porzeczkę i jest pyszna, ale jeszcze szukam maliny.
Ja też je wziąłem.
Mam nadzieję, że jest.
Co tam była malina? Tu jest.
O, dobra, no to bierzemy.
Ja ogólnie sobie wziąłem cztery, bo jeszcze sobie biorę tą czarną porzeczkę.
Zabrałam się porządnie za porządki w pokoju. Wyrzuciłam chyba pół pokoju. Dosłownie zaraz Wam pokażę, ile jest śmieci. Nawet się nie przebrałam, po prostu zaczęłam sprzątać, bo wiedziałam, że mam tyle niepotrzebnych rzeczy, że trzymam tyle po prostu jakichś w ogóle rzeczy, o których ja nawet nie pamiętałam. Dosłownie nawet nie wiedziałam, że takie rzeczy mam. Yy, ja po prostu chyba wszystko zawsze trzymałam, nie wiem po co, myślałam, że się przyda, a dzisiaj po prostu wszystko wyrzuciłam, bo ja i tak tego nigdy nie użyłam. I już tutaj wszystko jest ogarnięte, ale przypomniałam sobie jeszcze o tej szafce.
Jezu, tu też jest tyle rzeczy. Wzięłam jeszcze jedną reklamówkę. Będę to teraz wyrzucać. Na pewno jest też tyle rzeczy, których ja w ogóle nie używam. Są wałki, zobaczcie, znalazłam trzy. I ja w ogóle chciałabym sobie właśnie zacząć coś robić z włosami, więc może użyję tych <laughs> wałków, mam nadzieję. Patrzcie, co tutaj jeszcze znalazłam. Do tego też w ogóle chcę wrócić. To jest mój kamień gua sha. Zobaczcie, mam taki ładny kamień. Kiedyś go kupiłam może z trzy lata temu. <laughs> Serio. I to jest normalnie z kwarcu kamyczek. Chciałabym właśnie wrócić do masażu. Tylko yy, ostatnio właśnie miałam w Rossmannie kupić sobie olejek do twarzy, żeby, wiecie, masować się, bo nie można na sucho, więc na olejku. Ale w końcu nie byłam i potem o tym zapomniałam, więc może mi troszeczkę o tym przypomni. Także mam. Dobrze, że mi się w ogóle o nim ostatnio też przypomniało, bo bym jeszcze kupiła nowy przypadkowo. Dobra, jest tutaj już, powywalałam znowu parę rzeczy. Dosłownie sporo znowu się nazbierało. Teraz muszę tutaj wyczyścić i powkładać z powrotem to, co zostawiam. Zobaczcie, to są wszystko śmieci. To jest cały kalendarz po tym, w sensie całe pudełko po tym kalendarzu adwentowym. Tu jest jeszcze reklamówka z rzeczami i tu jest jeszcze taka torba. To jest tak ciężkie, że ja chyba sama tego nie wyniosę, ale naprawdę wyrzuciłam tyle rzeczy, że to jest jakiś hit po prostu. To są wszystko niepotrzebne graty, które ja trzymałam w pokoju. Aż wstyd się przyznać szczerze. Ale nie wiem, po prostu mi wzięło na sprzątanie. Naprawdę nie wiedziałam, że mam aż tyle rzeczy, bo ja pewnie do większości z tych szafek nawet nie zaglądałam, bo ja tam nic nie miałam z rzeczy, które używam na co dzień. Po prostu taki wstyd, jest mi naprawdę tak wstyd, ale już na szczęście to posprzątałam, więc jeżeli też tak macie, no to polecam wam posprzątać, bo od razu się czuję jakaś taka, nie wiem, że mam lżej w pokoju, więcej miejsca i mi wszystko nie będzie po prostu stało na wierzchu. Umyłam się, wysuszyłam włosy. Dzisiaj wam na TikToku nagrałam w Get Ready With Me, że chciałabym zacząć sobie układać włosy, bo denerwuje mnie to, że ja chodzę w takich rozwalonych włosach, że nic z nimi nie robię. I w sumie dzisiaj jak sprzątałam, też znalazłam wałki, więc tak jak powiedziałam, tak też zrobiłam. Dzisiaj sobie coś zrobimy z włosami. Użyłam płukanki, tej, którą miałam w kalendarzu adwentowym z Only Bio, ale zostawiłam ją w łazience, a potem sobie popsikałam jeszcze tą odżywką taką bez spłukiwania, która też była w kalendarzu. Fajnie. Ja za bardzo nie lubię wiśniowych zapachów, ale akurat mega spoko. No i właśnie wysuszyłam te włosy. Ja bardzo często nie suszę włosów, więc naprawdę poważnie się za to zabrałam i mam nadzieję, że to wyjdzie, bo jak mi te włosy nie wyjdą, to coś czuję, że się ostro zniechęcę.
Ale wiadomo, no za pierwszym razem może nie wyjść, także biorę te wałki, które Wam wcześniej pokazywałam. Ja je w ogóle mam z Temu, gdyby ktoś był ciekawy. Ale na razie ich nie kupujcie, dopiero zobaczcie, jak mi wyjdą, a jak wyjdą fajnie, to dopiero wtedy kupcie. No i co, też bym chciała właśnie zacząć z tym kamieniem gua sha. Także naprawdę zabieram się za te rzeczy. Okej, i najpierw tutaj jakoś muszę podzielić sobie ten przód. Kurde, czekajcie, ja muszę jeszcze raz sprawdzić, jak, jak one to robiły. Jak one zawijały te włosy, bo oglądałam kilka tutoriali, żeby tego po prostu nie spieprzyć, ale strasznie się boję tego momentu rano, jak będę odpakowywać te włosy. <laughs> Serio. Bo wtedy już, nie wiem, nie będę miała czasu, żeby to odkręcić i będzie trochę lipa, jak będę szła w takich włosach do szkoły. Ale dobra, sprawdzam i zawijamy to. Spróbujmy to zrobić razem. Także oddzielam sobie na razie tutaj włosy, nie wiem ile. Myślę, że może gdzieś tak z tyle tych włosów. Dobra, teraz muszę odkryć, jak to się zapina. Czekajcie, bo chyba muszę iść do lustra z tym. Dobra, powstało z tego na razie coś takiego. Ja też tego nie chcę jakoś tak, wiecie, mega ciasno zawijać, bo się po prostu boję, że rano będę tego żałować, ale dobra, zawijamy kolejne. Szczerze, to jest mega szybkie i jak to wyjdzie i naprawdę wyjdzie to fajnie, no to będę sobie kręcić włosy. Ja też w sumie nie wiem do końca, jak ja będę wyglądać w takich pokręconych włosach, bo ja najczęściej noszę po prostu proste włosy, ale jeżeli będzie mi się naprawdę to podobać i to naprawdę jest takie szybkie, to jak najbardziej będę sobie korzystać z tego. Okej. <laughs> Chyba tak to ma wyglądać, nie wiem. Dobra, został ostatni. W ogóle ogłosiłam przed chwilą wyniki, zapomniałam wam w sumie powiedzieć, bo tak teraz patrzę, że ten kalendarz tam leży. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, zrobiłam takie mini przemeblowanie, ale jeszcze nie wiem do końca, czy to tak zostanie. No i tam mam jeszcze właśnie parę rzeczy do ogarnięcia w tym pokoju, także nie, nie zrobiłam dzisiaj tego w stu procentach. Także jutro mnie jeszcze czeka troszeczkę ogarnąć ten pokój do końca. Okej. <laughs> Tak wyglądam. Idę spać. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłam. Słuchajcie, dowiem się rano po prostu. Trudno. Najwyżej nie wyjdzie i nie wiem co wtedy. Będę próbować po prostu. Także trzymam kciuki. Nie wiem nawet, czy moje włosy są podatne na takie stylizacje, czy to się jutro w ogóle będzie trzymać. Nigdy nie robiłam włosów na wałki. Kiedyś robiłam na chyba pasek od szlafroka, wyszły okropne, wyglądałam jak taki baranek po prostu z pozawijanymi włosami, tak strasznie bardzo. Słuchajcie, okaże się w przyszłości. Ja teraz idę spać i widzimy się jutro rano. Ech, jak odpakuję te włosy.
Cześć. Już się ogarnęłam i odwiązałam te włosy, słuchajcie. Wyszło ogólnie fajnie, naprawdę są spoko pokręcone. Najbardziej bałam się o ten przód tutaj, o tą grzywkę i faktycznie nie wiem, jak mam wam to pokazać, ona się, widzicie, oddziela od reszty włosów i tak dziwnie wchodzi mi na oczy. O, widzicie, coś takie dziwne rzeczy się dzieją. Nie wiem, od czego to jest, nie mam pojęcia, co zrobiłam źle, ale ogólnie te włosy są nawet spoko. Tylko właśnie muszę jeszcze coś pokombinować z tą grzywką i ogólnie niezbyt wygodnie mi się spało w tym. Także te włosy nie są mocno zakręcone, ale takie luźne, ale mi się to podoba właśnie nawet. Tylko właśnie nie wiem, co z tym przodem, bo on mi strasznie wchodzi do, na oczy. I się tak oddziela dziwnie. Także jeśli wiecie, co zrobiłam źle, bo ja nie wiem, to możecie dać mi znać. A ja, słuchajcie, będę się zbierać do szkoły i tak fajnie, że w ogóle te włosy są chociaż takie trochę pokręcone. Teraz się czuję, wiecie, taka full gotowa do szkoły razem z włosami, a nie z takimi rozwalonymi, więc akurat mega spoko. I idę jeszcze przed szkołą wysłać kalendarz z tego rozdania, o którym Wam właśnie wczoraj mówiłam, bo chcę od razu dzisiaj rano już go wysłać, żeby jak najszybciej był u osoby, która go wygrała, bo tak naprawdę no już troszeczkę grudnia nam minęło, więc żeby jeszcze zdążyła skorzystać z tego kalendarza. Patrzcie, nawet spoko te włosy, jak troszeczkę się już yy, ten... Nie wiem co, no ale wiecie, o co mi chodzi. No, lepsze niż takie rozwalone. Mi się nawet podoba, szczerze. Tylko ciekawe, ile to przytrzyma, pewnie pięć minut i będę miała proste. Złożona paczka. Lekko na styk, ale mam nadzieję, że... Nie, no chyba się uda wyciągnąć. Dobra. Także paczuszka już leci do osoby. Sporo. Hejka kochani, nagrywamy taste test jedzenia. Proszę zbliżenie. Uwaga. Też chcę. Chyba nie smakuje. Update włosowy. Te włosy się już lekko wyprostowały, jak już przyszłam do szkoły. Czyli długo się nie podtrzymały. Miałam tylko tak lekko końcówki wywinięte. No nadal to trochę widać. No po prostu za lekko je ścisnęłam i spodziewałam się tego. Może dzisiaj jeszcze raz zrobię włosy, bo się kurde chyba trochę wkręciłam w to. To może dzisiaj wyjdą lepsze. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. A teraz otwórzmy kalendarze adwentowe na dzisiaj i jest ze mną Miłosz, żeby otworzyć ze mną.
A mogę...
Dzisiaj dziewiątka, jaką mamy herbatę? Dzisiaj mamy trop- Tropical Black Tea, więc jakaś tropikalna herbata będzie.
Ej, nie wiem, czy to już było, ale coś chyba że mega rzadkiego.
Tak? O!
Coś chyba nowego, nie wiem.
Miś jeszcze nie było w ogóle.
Miś. Widać, że ja jak otwieram, to mamy farta.
Ja mam tropikalną herbatę, której nie umiem wyciągnąć. O, jest.
A, a dasz mi trochę?
Fajnie pachnie. Bardzo. Ja lubię takie owocowe herbaty, więc super.
Oj. Taka...
Ciekawy.
Teraz otworzę kalendarz z Douglasa i mamy jeszcze jeden od wczoraj w kolekcji.
Którego ja otwieram.
Kalendarz z OnlyBio. Dobra, Douglas. O, tutaj od razu mi się rzuciła w oczy dziewiątka, ale ja wiem, co tu jest. Przypomniałam sobie, bo widziałam dzisiaj TikToka rano.
I to jest duże.
Jak ktoś otwierał dziewiątkę z Douglasa, więc ja wiem, co tu jest. To jest taki olejek do skórek chyba, a nie jakiś scrub. Co? Poczekajcie, bo ja nie ogarniam.
Cze...
A peeling do skórek i paznokci po prostu.
Ej, sorry, bo ja...
OnlyBio. Ciekawe co dzisiaj.
No, to jest...
Ale duże! O, pukanka znowu jakaś? Ja wczoraj sobie właśnie użyłam tej czerwonej. No jak ja to mam wyjąć? O, tędy.
Daj.
Y, tak, mamy pukankę octową znowu. Y, tylko że tym razem o zapachu tej czekolady y, jagodowej. Fajnie.
W ogóle dwunastego urodziny mam grudnia.
O, no właśnie, ciekawe co wtedy będzie w kalendarzach. Już trzy dni zostały. No, ja jestem zadowolona. Ja w ogóle nie używałam nigdy żadnych pukanek, a to się naprawdę wydaje w porządku.
Pokaż.
Ciekawe, jeszcze nie wąchałam y, tych rzeczy o tym zapachu. Sprawdzimy sobie. Potem wiśniowy, no mimo, że ja nie za bardzo lubię wiśniowy, to spoko.
Daj powąchać.
Ten taki, no jak taka czekolada jagodowa dosłownie.
Ej, mniam.
Mega podobny zapach do czekolady jagodowej po prostu.
Fajne.
No, więc dzisiaj jestem zadowolona. Nawet tak z tych kalendarzy, nie wiem, ten, ten peeling do skórek, taka chyba moim zdaniem średnia rzecz, nie wiem.
Ale to to jest chyba rzadkie, nie wiem.
Może będę używać, zobaczymy.
Właśnie, to jest, wydaje mi się, że to jest rzadkie takie miś.
My teraz będziemy szli odwiedzić babcię,
I dać Chińczyka.
a potem nie wiem, co będziemy robić. Właśnie umyłam sobie włosy i dzisiaj robimy nowy test. Testujemy nowy sposób na włosy. Robimy włosy na skarpety. Jestem ciekawa, będę teraz testować różne rzeczy. Wysuszyłam już włosy i gadałam z koleżankami, powiedziały, żebym sobie, jak jeszcze będę miała takie wilgotne włosy, żebym sobie dała piankę, więc następnym razem spróbuję, bo mi się bardzo dzisiaj szybko wyprostowały te włosy, ale też nie psikałam ich żadnym lakierem ani nic, więc po prostu będę testować różne rzeczy. Na razie robimy ten sposób na skarpety. Może wyjdą lepsze te włosy jutro, zobaczymy. Ale najpierw to ja muszę wejść na TikToka, sprawdzić jak, sprawdzić jak to się robiło. Nie wiem, co tu się odwaliło, tak to wygląda. Patrzcie, jak to puszczę, to mi to dosłownie schodzi na twarz. Ale nie umiałam tego inaczej zrobić. Ja w ogóle te skarpetki tak jakoś dziwnie zawiązałam, jak normalnie na taką kokardkę, bo one mi się nie chciały tak normalnie trzymać, tak wiecie, tak nałożone jak na tych tutorialach. Więc po prostu mam to tak wstępnie, o patrzcie, to też się zaczyna rozwiązywać. Nie wiem. Coś dziwnego się z tym dzieje. Mam wrażenie, że to jest o wiele bardziej ryzykowne yy, niż to, co robiłam wczoraj. I boję się, że obudzę się rano z okropnymi włosami. Ale no zobaczymy, co się z tego wytworzy. Patrzcie, jak to wygląda.
Nigdy nie robiłam włosów na skarpety. Wydaje mi się, że nie wiem, co z tego wyjdzie dosłownie. Nie wiem nawet, czego mam się spodziewać. Ale okej, idę spać. Wczoraj było mi niewygodnie, to dzisiaj to ja totalnie już nie wiem, jak ja się położę spać, bo mam dosłownie to wszędzie. Jakoś, kurde, nie wiem. Coś czuję, że się nie wyśpię. Najwyżej to zdejmę. Także... Aha, w ogóle będę kończyć dla was tego vloga. Chciałam powiedzieć, że widzimy się jutro, jak wstanę, ale w sumie to już będzie w nowym vlogu, więc dziękuję wam za oglądanie bardzo. Mam nadzieję, że vlog się wam podobał. Możecie mi pisać jakieś triki na włosy. Ogólnie nie tylko na nawałki, tylko co ogólnie można szybkie, szybkiego zrobić z włosami, żeby ich mocno nie niszczyć. Może jakie termoochrony polecacie. Piszcie mi po prostu wszystko, żeby włosy wyglądały ładnie. Możecie mi podsyłać jakieś TikToki, wszystko. Także będę oczywiście bardzo wdzięczna.